Wszyscy zawodnicy, jakich przynajmniej ja znam, mieli przynajmniej jeden mecz taki, w którym przegrali z zawodnikiem, z którym nie powinni przegrać. Ja mój mecz pamiętam bardzo dobrze. To było wiele lat temu. Grałam z taką panią, która była wolna, nie miała wiele uderzeń pięknych tenisowych, była słaba technicznie i nawet nie uderzała piłki centrum rakiety. No ja nie wiem, ja w ten dzień byłam nie do grania, tak jakbym wstała lewą nogą z łóżka. Piłki moje leciały albo w siatkę, albo w płot i właściwie to ona tego meczu nie wygrała, tylko ja go przegrałam, ja jej dałam na srebrnym talerzu. No i po tym meczu usiadłam i po prostu ten koszmar nie mógł się skończyć. Czułam się okropnie na swój temat. Same ciemne myśli zaczęły mnie nadchodzić. No, to było coś strasznego. Miałam takie złe uczucie na swój temat, że ja to nazywam tenisowym kacem. Po prostu miałam tenisowego kaca niezmiernych proporcji. No i ponieważ to się nie poprawiało i ja coraz gorzej się zaczęłam z tym czuć i ciągle o tym myślałam, to doszłam do wniosku, że muszę z tym coś zrobić, bo jak nie zrobię, to stracę koniec szacunku, resztę szacunku do siebie. No i tu jest jak poradziłam sobie ze swoim tenisowym kacem. Przyszłam na kort, tylko ja i maszyna do rzucania piłek. Nie przyniosłam z sobą nikogo ze względu na to, że byłam po prostu tak wściekła. I co zrobiłam? Ustawiłam sobie tą maszynę do rzucania piłek, tak żeby mi rzucała takie sytery, taką piłkę prosto na widelec przy linii serwisowej. I zaczęłam walić tak jak mogłam mocno, same sytery i w większości forehand. I waliłam tą piłkę tak mocno jak mogłam. Całą tą swoją, tą złość, ten disappointment w siebie wrzucałam w każdą tą piłkę. I po prostu wyrzucałam z siebie te bardzo złe emocje. No i po jakimś czasie te emocje po prostu zaczęły ze mnie wychodzić i zaczęłam się trochę lepiej czuć. No i tak po 2 godzinach takiego odbijania mocno forehandu z linii serwisowej zaczęłam po prostu się czuć lepiej. I zaczęłam czuć taki spokój i po prostu w ten sposób wyleczyłam tego swojego <laughs> tenisowego kaca.